Cześć, witam Was. Zapraszam Was na dobową zasiadkę na łowisko Mąkolno, gdzie mam nadzieję uda mi się pokazać Wam więcej takich, a może i nawet piękniejszych ryb. Także zapraszam Was do oglądania. No, amur, podbierzecie? Albo taki silny. Nie jest duży. O, super. Około. Coś w los. Dobra.
No jak nigdy się haczą o te kapelony dzisiaj. Okej, jest. Numer dwa. Rybka numer dwa. Po około pół godzinie od poprzedniej. Troszkę mniejszy. Tamten miał dziewięć i pół kilo. A ten może mieć minimalnie mniej. Siemaneczko, witajcie. Zdążyłem już się z wami przywitać w najlepszy z możliwych sposobów. Jestem na Mąkolnie, szybkie dwa cztery, czyli jedna doba na łowisku. Mamy już złowione dwie rybki. Dopiero teraz, że tak powiem, usiadłem. Zobaczcie, patrzcie. Jedzie.
Już złowione dwie rybki. Dopiero teraz, że tak powiem, usiadłem. Jedzie.
No niestety ryba się spięła, ale chociaż kamera tutaj nagrała roleczkę, także zobaczycie, jak ładnie jechało z bliska. Ja robię zestaw i wywożę dalej. Fajnie, o jest fajnie, znowu jest fajnie.
I tam wyniki.
Rybę poholowałem.
Czwarte branie.
Zapamiętaj, że kurwa ostatnia.
Trzecie była rolka, tu chłopaki przyszli na pierduchy, a tu odjechało.
Rolka ładna była.
Ja przykleił hangera, nie? I no, większość brań.
No, no.
Chociaż poprzednio to miałem taką rolę, że ogień.
Amur był? No. No.
Hmm?
Amurek?
Amur, amur. O.
Pewnie tak.
Widzę.
Podbierak już brać, czy jeszcze?
Jeszcze chwilę.
A to są te Star Bitesy? Cały czas?
Tak, to nie zmienię dożywocie moim.
To one dobre? Jest? A jeszcze idzie je dostać, czy już nie?
O, panie.
Nie. Nową wersję idzie ich dostać. Star Bitesów inne są.
Nie. M trójki są, ale to jest co innego już.
No. Ale kurwa zobacz, ciągnie ryby i zobacz jak on się gnie leciutko, nie?
Fajnie pracuje, no.
No, fajnie. Zapas mocy ma. O.
A to nie był karp?
Szczerze nie.
Nie idzie na karpia. No to wiesz, wszystko możliwe.
Tylko wszystkim na chwilę i...
A ja już psoco, nie?
No.
Przyszli na przyle.
Zaraz tu się rozkładamy, nie?
Nie ma żadnego, no widzisz. Jedynka, jedynka, jak ktoś zadaje, to ten.
No pokaż się, majsterku, co tam jesteś? Amuruś. Kacper starszy podbierający. O. Zaraz odpłynie razem z amurem, który ci wyskoczył z podbieraka. Nie, rozdarł siatkę. Weź, weź drugi podbierak.
O! O kurde.
Weź, Kacper, podnieś ten podbierak.
Odejdź od tego. Gdzie masz tu go?
O.
Ale lipa.
No, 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 no.
Weź no tak go ten, otwórz go trochę. Otwórz go.
O.
Dobra.
Dobra.
<laughs> Ale ja jebie.
Ale jaja.
Akcja ładna.
Akcja na dwa podbieraki. No i tak bywa. O, dobra. Słuchajcie. Czwarte branie, trzecia ryba. O, u sąsiadów coś pika. Czwarte branie, trzecia ryba, bo była jedna spinka. Jak na razie najmniejszy amurek, ale i tak jest piękny. No i jest spoczko. Trzy amurki na brzegu, jedna spinka. Myślę powoli o zrobieniu sobie czegoś do jedzenia. Tutaj mam rację żywnościową z głównym daniem gulasz węgierski. Także o jedzenie się nie muszę martwić, coś tam będzie. Tylko niech jeszcze rybki biorą. Może jakiś karpik by mógł wpaść. Może koi ten duży. Wszystko możliwe. Wszystko możliwe. Jeżeli wędki są we wodzie, to wszystko możliwe. No, a tak się gulaszyk prezentuje po ugrzaniu. Nie, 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 to drzewo płynie. Amurek.
Pięknie. Słuchajcie, piąta rybka, szóste branie. No ale nareszcie podeszły te większe. Zaraz rybkę zważymy na filmie. O, ale jest waga ciężka. Amurek się waży. dwa kilo odtarowany worek. piętnaście, piętnaście dwieście. Piękny. Chyba się hol nie nagrał na GoPro. Potem zobaczę, możliwe, że nie. Ale jest piękna ryba. Tak, że śpieszę z odpowiedzią. Hol tego dużego amura niestety się nie nagrał. GoPro wyrzuciło po naciśnięciu nagrywania ustaw datę i niestety nie nagrało. No szkoda. Hol był, no fajny był, bo był troszkę inny niż wszystkie te amurowe hole. Amur szedł pod powierzchnią, bujał się tak lewo, prawo jak karp na ostatnim moim filmie. Także już z daleka było widać, że rybka jest słusznych rozmiarów. No i się tutaj nie myliliśmy. piętnaście, piętnaście dwieście moja życiówka oficjalnie. Ten z poprzedniego filmu, ten taki pierwszy, długi, jasny, myślę, że miał więcej, no ale no mój błąd, mea culpa, przyznaję się, nie zważyłem go. Pewnie T P B by było wyższe. No ale to co? Jest i tak fajnie. Tutaj na tym kiju było podjechanie hangera do, do sygnalizatora, ale niestety na tym się skończyło. A tutaj ten duży amur po prostu przykleił hangera i zaczął powolutku wybierać z kołowrotka żyłkę, także po prostu podszedłem, podniosłem wędkę i już czułem przyjemny opór. Dobrze, siedzimy, mówimy, bo ja i sąsiedzi, z którymi bardzo fajnie mi się rozmawia, pozdrawiam Was, z którymi bardzo fajnie mi się rozmawia tutaj, spędzamy sobie miło razem czas.
No cześć, już Wam śpieszę z wyjaśnieniami. Wczoraj po ostatnim dużym amurze nie złowiłem już nic. Były dwa puste odjazdy i jeden krąp kapotnik, więc tego Wam nie pokazywałem. Potem przyszedł wieczór. Wieczór tutaj u sąsiadów dwa małe amurki i karpik. U mnie była cisza. Nocka spokojna. O drugiej i o trzeciej miałem jakieś tam pojedyncze piki, co mnie obudziło. Wstałem o siódmej, przewiozłem zestawy. Zaczynam się powoli pakować, aby być koło jedenastej w domu. Dzisiaj rano tego kija trzeciego zabrałem stąd. Położyłem go tutaj. Bo całą noc tutaj tłukły karpie przy tych drzewach wzdłuż brzegu. Właśnie nie w narożniku na jedynce, tylko tutaj wzdłuż brzegu. Cały czas były, były tutaj spławy. Także szybko przewiozłem, jak wstałem i, i czekam, może tutaj stąd coś pojedzie. No, bo złożyłem. <laughs> Jeszcze coś wzięło. A tak jak się mówi, kije we wodzie to jest szansa. Nie, nie, tutaj do kamerki mówię, wie pan, bo nagrywam sobie filmy.
A podbierak na wysuszony?
No, a to już, to już idzie.
To ja wyciągnę. No, no to chyba sprawa.
Amur.
A masz sobie bo na płetwę wystawił.
Przeszedł mi nad kijem.
A co to chyba na tym prawym, nie?
Aha. Długo podbierzemy w takim razie. O kurde.
Zaczyna walczyć.
No to chyba nie będzie potwór, ale...
No ale... No, no, no. Tak. No ale sztuka, nie? Jak na, jak na do widzenia to
O! Dobra. Tu kurwa kołyskę zmoczę. <laughs> Tak?
Masz za mnie.
Dobra.
Weź to.
Także historia lubi zataczać krąg. Ja już praktycznie spakowany.
czasami.
Eee, a tu nagle branie niespodziewane. Chłopaki tu ze stanowiska dwa pomogli, podebrali, użyczyli kołyskę, także bardzo Wam dziękuję.
No, a,
Ja się będę z Wami żegnał. Jeżeli dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zostawcie też subskrypcję. Ja się z Wami żegnam i zapraszam Was na kolejne filmy.
ja nie był.